Czekaj, muszę się tam dostać, kurwa. A nie, tu jest, dobrze. Okej.
Dobra, no kryjówka nocnego... A ty już tam znalazłeś to?
Tak, tam mam, no chodź.
A widzę znak zapytania rzeczywiście. A to na spadochron to jest obok.
No, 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 no.
Waltz, ale ci najebiemy, kurwa.
Tak.
Gdzie jest ten? Otwieraj to w powietrzu.
No i znowu jest. Dobra, weź to teraz, bo...
Czekaj, ja to otworzę. Bardzo trudny, o kurwa.
Powietrze se kłóca.
Otworzyłem już. No właśnie, nie?
<laughs> No.
Zbierz sobie pierw.
Okej, jest, fajnie.
To te wszystkie zrzuty zatopione. No i może...
Możliwe, możliwe.
To idziemy tam, nie? Szukać kartki. O!
U V. O, dwa.
Zamknąć pizdy.
O.
Uwaga! O kur...
Oho!
To one się rozpadły na mniejsze jeszcze!
Jakie dobre!
<laughs> O kurwa! Zajebiste. O! U! Ej, kurwa, zawiesiłem się w powietrzu, Damian, pomóż!
Ej, co tu się...
Bo mnie odepchnął i utknąłem na czymś.
O, no, no, no. Ała! Ale jak...
Kurwa, no ty szmato, spałkampuje mnie!
Bio! Ała! Chodź tu, chuje. Uwaga, leci. I!
O!
<laughs>
Ty, przemieńca znalazłem też.
Dzień dobry.
Witam.
Może tak stanę bardziej z prawej, bo...
Kurwa, właśnie.
Wypchną mnie drzwi i spadnę. <laughs> Z lewej. A nie, dobra, do środka się otwierają, to git.
Masz, o, maczeta sklepowa.
O, jest ten!
Usiądź. Ambolyn. Tak, Gaziego matka.
Tak, tak, no właśnie.
Najlepszy kreń na świecie. Jak się patrzy na mnie? Masz jakiś kurwa problem?
Spoko.
Never forget. nine eleven, kurwa.
What?
Możesz se radyjko włączyć.
Spoko.
Aha, się powinien jakiś item po... No właśnie, będzie jakiś item powinien się pojawić.
O, no właśnie. Jest. To ja, Marian. Spos...
Tak, to są te buty Mario, nie?
Buty.
Te, co potrójny skok niby robisz.
O. Okej.
Troy, it's done.
Crane, we see it. Great job.
O!
Dobra.
Thanks, I hope it's enough. You had any contact with Jade?
Włączyłem właśnie.
God damn it! Fuck!
A on chyba stroj gada.
No.
Yeah, I know. Look, I hope this shit was worth it.
Crane!
Jade, J- is that you?
Crane, I heard what you did. I see what you did. You know how to make a statement.
No to to, no. Jak się wysadzało ten ładunki wybuchowe w tym budynku.
I don't think the people of Harran will forget it. But if you're really a G R E agent, you've got to contact them.
To smutna buźka była.
No, to później nagle jety przyleciały.
Ta.
Prison in the worst way.
Helikopter, hej.
They wouldn't send
Kurwa, co jest?
To.
Ty chłopie, nagle mi się odpaliła y, trzecia osoba? Krej...
No tak, tak, robisz przewrotkę do przodu z tym butami.
Alien... Ale on był kurwa bez głowy, mój, moja postać. <laughs> What the fuck?
Tutaj jest, tutaj jest. O kurwa, granat!
Kurwa! <laughs> Debil.
Ja kurwa miałem latarkę wyekwipowaną, nie? I chyba scrollem pociągnąłem przypadkiem zamiast kliknąć.
Kurwa.
A widzisz, zgubiły się już.
Po mnie zaraz. A poluję na ciebie.
A, polują na ciebie.
No jakie głupie ty! Czekaj, ja idę, idę się ten...
Nie no!
No bo ja nie mogę z tego, tego w ogóle...
Chuj. No to poczekajmy tutaj, bo tutaj już zakończyły się łowy, to może serio siedźmy tutaj. Mam pomysł, gdzie są flary?
Zniszczysz, <laughs> co ty robisz? <laughs> Ja cię laguję, ty.
O, właśnie.
Lawan? Wyglądasz prawie na... na szczęśliwą.
Z tym właśnie, z tym pijakiem, Frankiem.
No.
Ładny pokój, taki przytulny.
No jednak lepiej, lepiej uszanować i tyle, a nie grzebać.
Przytulne gniazdko.
Jak na moje.
Wolisz dziurę w rybim oku niż tę miejscówkę?
No z jednej strony tak, ale z drugiej no.
Ta dziura to mój dom. Najpotrzebniejsze rzeczy wzięłam ze sobą. No, poza butami.
Jak wiesz, warto wiedzieć, z kim współpracujemy, nie? Jak tak ufam już tej osobie. Ostatnie inhibitory. Wszystkie, wszystkie sto dwadzieścia sześć zebraliśmy.
No nie wiem, czy lepiej przypominać jej o ta, takich rzeczach. Lepiej nie.
Znaczy, no może nie tyle nie przypominać, ale może po prostu zobaczyć, nie? Co tam ma listy i tak dalej.
Tam zobaczysz, okej, ale tak wiesz, nie przypominać po prostu.
No tu można wszystko przejrzeć. A nie gadać z nią o tym, nie?
No właśnie, nie mogę gadać.
O, łuk tutaj jest, strzały. Chcesz łuk? Bo tu leżał.
O, nie, to jest spadaj.
Rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. Te butelki są warte fortunę.
Kurwa, to jest jakaś muzyka głośna, ja pierdolę, pokój to podgłośnie. PewDiePie, pudełko PewDiePie'a.
Lawan, znalazłem twoje buty.
Świetnie, a teraz stamtąd spierdalaj.
A, a nie oddam ci butów, nie oddam
Ładne, niebieskie.
Szkoda, to przytulne gniazdko z winkiem i niezłym widokiem.
ci butów.
I z muzyką. Odkrywam tu nowe oblicze Lawan. I wiesz co? Nie winię tego gościa, że ją lubił, kimkolwiek był.
Wal się, Aiden.
Hej, ja, ja wcale... Lawan, czekaj!
No debil, kurwa.
No właśnie.
Co? Hakon. Ty gnoju.
Właśnie dlatego, nie? Ona jest wkurwiona. Przecież Hakon nas wystawił, tak? I on też wystawił.
Aha.
Niech sobie chwile i tygodnie gonią.
No przecież on, on tego zabił, tego Lukasa, czy coś tam było.
To trwa i
No tak, tak, tak.
I chciał po prostu skłócić, bo on współpracuje z Waltzem.
trwa, aż grubli zgotują niebiosa.
He.
Szlakan!
Grubo.
No, to my nie wiedzieliśmy, nie? No cóż, ale też no nie wiedzieliśmy do końca. To też nie, to wiesz, też po części, no jak mamy wiedzieć, że to tak było, tak? On po prostu powiedział jako komplement to, nie?
No nie, nie.
Że, że nie, nie dziwi się.
No, no. Dokładnie.
To też takie dąchanie się o to, to jest, no... Fakt, że gość jest szują jebaną, bo wystawił nas, wystawił ją. Tego ona chce go odjebać na tej swojej liście, nie?
He. Ale no. Jednak jeden właśnie to jako komplement powie, powiedział.
Lawan, jesteś tam?
To jest prawda.
No weź, nie chciałem cię...
Ali będzie. No Jezu, bo tego. Kurwa, jakbyś powiedziała od razu kim on, dlaczego Hakona chcesz kropnąć, albo kim on był, dlaczego, no to wtedy byłoby inaczej. A nie. Fochać o coś takiego. Bardziej, że to te kurwa, no... Lepiej się trzymać razem.
Taki świat i w ogóle to różni, różni ludzie są, to wiadomo, że się nie, nie, nie będzie ufało, no.
No.
Dlatego nie, nie, nie powiedziała, no.
No.
Logiczne.
No to też. No a też Aiden teoretycznie jej zaufał, mówiąc jej, no jakby co on planuje, tak? Bo oni są podobni do siebie, przecież oboje są tego od Waltz tak jakby te, tego testował przecież w tych laboratoriach G R. Zresztą ona sama mówiła, że ona też jest w laboratorium. Że też tam była za młodu. Jest tak jakby, no tutaj już jest ten punkt zaczepny na zaufanie, tak? Jak oboje mamy wspólny cel, nie? To lepiej sobie zaufać i pomóc nawzajem.
No ale widzisz, jak ją to boli, no to co? Nie chcę mówić.
No wiesz, potem mogłoby się to inaczej rozwijać, jakbyśmy nie wiedzieli w ogóle, o co z tym wszystkim chodzi. Czekaj na Lawan, spoko.
No różnie, różnie, no.
Ale drip.
Masz twoje buty.
Przecież to są takie same, kurwa.
Te same, no.
Lepiej weź też to.
<laughs>
Heh.
Spal to. No właśnie.
No.
Nie miałem pojęcia, że byłaś z Hakonem.
A myślisz, że dlaczego chcę go sprzątnąć?
Ja się skąd to wiem? No kurwa, no domyśl się, czemu też go sprzątnąć.
No tak, to logiczne.
To, że ktoś czyta poezję,
A to jest kurwa głupie. Nie.
Skąd kurwa mamy wiedzieć, debilu
nie znaczy, że nie
No
jebany?
zasługuje na śmierć.
właśnie.
Zerwaliście ze sobą dlatego, że zostawił Franka, czy zostawił Franka, bo zerwaliście?
Ja pierdolę, nie no kurwa.
Naprawdę nie ma teraz sensu tego analizować.
No, bo, a czemu go chcę? Przecież chcesz kropnąć też Waltza, chcesz kropnąć innych ludzi.
Cokolwiek między nami zaszło, to był wielki błąd. Nie powinnam być aż tak naiwna.
Skąd mamy się domyślić?
Dlatego nie chciałam, żeby tam węszył.
No właśnie, no, bo kogoś ci zabił może, kurwa?
No kurwy nędzy, mogłeś to opanować.
Może coś? Nie wiadomo, kurwa, no.
Przepraszam.
Ja pierdolę.
Zapomnij, że tam byliśmy.
A nie mogę się nie węszyć. Kurwa, musisz znać swojego partnera tak jakby też w jakimś stopniu z kim współpracujesz.
Zostaw mnie w spokoju.
No to spierdalaj. Pójdź ci w dupę, kurwa.
Tak, tak, w alkohol, w alkohol, naj, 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 najlepiej, kurwa.
Myśl praktycznie, czy...
Otrząśnij się, kurwa.
Alkohol. Co za oryginalny sposób radzenia sobie ze stratą.
No.
Kogoś, kto też tak robi.
<laughs> Frank przecież ten zapadł na
Może przypadkiem go znałeś?
Heh.
to.
Nie jesteś mistrzem sarkazmu.
Dobra, zamknij pizdę.
Mam tutaj mocną konkurencję. Przynajmniej już nie płaczesz.
Nie płakałam.
Weź tą kurwa butlę i zabierz po prostu.
Tak? Coś wpadło ci do oka.
No.
Dobrze, że już wypadło.
Zamknij ryj, Aiden.
<laughs> Dobra, teraz ta butla jest moja, kurwa.
Aha.
Zamknę, jak dasz mi trochę lekarstwa Franka.
Dobra, możesz tu zostać jak chcesz. Tylko mi nie przeszkadzaj.
Zajeb jej tą butlą, kurwa.
Jestem zajęta.
Tak, dokładnie, zajeb ty, ty, ty butlą.
Upijaniem się?
Zajebać cuce kopa, przypierdolić to potem lota.
Nie, głupku. Oglądaniem gwiazd.
Zajebać kwasa w domku na wczasy.
<laughs> Zajeb jej tą butlą, kurwa.
Patrz, widać wielką niedźwiedzicę.
Gdzie, kurwa?
Hmm, aleś ty mądry.
Kurwa, jakieś gwiazdozbiory, ja pierdolę.
Tylko że to nie jest wielka niedźwiedzica.
No właśnie, przecież nic.
Mhm.
Ups, <laughs> ale warto było spróbować.
A jest.
Nie umiem w astronomię.
Znasz jeszcze jakieś gwiazdozbiory?
Tak.
Astronomię, astronomię. No astronomia to jest to gwiazda.
Za dawnych czasów Frank sporo nauczył mnie o nocnym niebie. Kiedy budowaliśmy rybie oko, lubiłam wspinać się po rusztowaniu na dach.
Gwiazdozbiór kozła.
Frank przyłaził i gadał, że jest za zimno, za późno i takie tam.
No, koziorożca chyba.
Zawsze kończyło się na tym, że godzinami opowiadał mi historię, a ja uwielbiałam go słuchać. Gwiazdy widać jak na dłoni i zdają się być tak blisko, że mógłbyś chwycić je za jajca.
O Jezu, ale romantycznie.
What the fuck?
Frank zawsze tak mówił. Fajne, co? A co z tobą, Aiden?
Co?
To raczej działa w drugą stronę, no bo to jak pielgrzym, tak, to on ma zadanie jakieś, jest skupione na jednym zadaniu, nie? On ma zadanie dojść gdzieś. Więc jak pozna jakąś kobietę, która się w nim zauroczy, a on idzie dalej cały czas w trasie, to prędzej on łamie serce komuś, niż, niż jemu ktoś łamie, no bo on jest...
No, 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 no.
To działa raczej w drugą stronę.
No właśnie.
No.
Pielgrzymi prędzej rozkochują w sobie i porzucają.
No właśnie, bo to jest takie... Kurwa,
Dokładnie, no.
Wiecznie w trasie.
no ciężko jest z tego, to jest taki...
Rozkochujesz w sobie i porzucasz?
Tak.
Po prostu dążę do celu.
Hmm. W takim razie twoim gwiazdozbiorem będzie Orion.
No ale to też rozkochuje, tak jakby to po prostu samo może zajść naturalnie rozmawiając, a ty, ty jakby nie jesteś temu winny, tak?
Myśliwy. Jest tam. Mamy szczęście, bo nie jest widoczny przez cały rok.
Tak działa chemia, nie?
Pojawia się i znika, jak wy,
Jak...
<laughs>
pielgrzymi.
Wymyślasz to, żeby zrobić na mnie wrażenie.
Może? A może nie.
<laughs> Nie, spierdala, nie udało się.
Udało mi się.
Tak.
Będę chujem. Kurwa, nie szkoda się już powiedzieć nie.
Nawet tak.
Nie i chuj.
Zapytaj o wiersz w sumie. Ten wiersz mnie zastanawia.
A tamten wiersz?
To tylko słowa, Aiden.
Opowiedz.
Słowa mają znaczenie.
No właśnie.
Nie błaznem czasu jest miłość, choć po nią, po róże lic jej, sięga jego kosa. Niech sobie chwile i tygodnie gonią.
Tylko słowa, co?
Tak, tylko słowa. Dla Franka. Pomszczę wszystkich, którzy
Hmm.
Na...
zginęli tamtej nocy. Zgasło wtedy wiele gwiazd.
A.
Miasto budzi się.
Hakon jest mocny w gębie, ale jak przyszło co do czego, zostawił przyjaciół na pewną śmierć.
No przecież nas też zostawił, tak jakby potem nas przecież wystawił, nie?
Pokazał swoje prawdziwe oblicze. Jebany tchórz.
To raz nas uratował. Znaczy zabicie go nie cofnie czas, ale z drugiej strony też nie wydaje mi się, że jest takie kurwa głupie, no bo no to prędzej to.
No właśnie.
Czasu już nie cofniesz.
No ale możesz też...
Fakt.
No, ale z drugiej strony też nie będzie miał szansy komuś zrobić dodatkowej krzywdy, nie?
Ale mogę posłać gościa do grobu.
Jak go się sprzątnie.
I to zrobię.
No.
Głowa za głowę.
No.
<laughs>
Dobrej nocy, Aiden.
Że tutaj głowa jedna za kilka głów tak naprawdę teoretycznie.
Tak, no.
Wystawił tym bardziej swoich, to to co kurwa, co zostawić go, to będzie żył. To na przykład cierpie, tak jak było w G T A cztery, że gościu był ćpunem zachlanym czy coś, to wtedy można go zostawić przy życiu, nie?
No i zostawić go, nie cierpiał.
To już cierpiał.
Ale tu jednak on jest zabójcą i, i także... Jakby.
Lawan?
Jakby tchórzem, zdrajcą raczej, nie sprzedawczykiem.
Lawan, jesteś tam?
No i też ma krew na rękach tych ludzi.
No.
Dziwne.
Plus naszą by miał prawie krew na rękach.
Lawan, słyszysz mnie?
Jak nas wsypał przecież. I ma rę- na krew
Spokojnie, wróci.
No tak.
tego.
Noc pod gwiezdnym baldachimem to niezapomniane przeżycie.
O. Jeszcze ten, ma na krew tego, Lukasa ma.
Skąd ty to... Juan, skoro masz szpiegów, to po co ci ja?
Tak, tak.
Tymi programami. No kurwa jakiś żart, ej, ten z nas przychodzi renegat.
Tak. Do lekarza i chuj, nie wiadomo.
A lekarz mówi brzuch, bo, a ja mówię brzuch boli, brzuch boli od pizzy.
Ja pierdolę.
<laughs> Ten gościu, lekarz brzuch boli, brzuch boli od pizzy, ha, ha, ha.
Tak. Bo ja pizzy. Jakby... Co w tym śmiesznego, kurwa? Nic, kurwa, ale nie no.
On, on takie żarty mówi, że brzuch boli od coli, ha, ha, ha.
Tak. Jezu.
On jest taki N P C-tem, kurwa, dosłownie.
<laughs> Co jest? Jeden.
No i nie zadzwonicie już po kolegów, konfidenci.
O!
No ale te zombiaki są słabe, kurwa. Trzeci poziom tylko mają zaledwie.
No idzie. I już nie. Dobra.
Ło!
Damian, goni cię ktoś.
O już nie, what? Tego przy, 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 przygnąłeś go, nie?
<laughs> Tak!
No, no, no.
Łap go, kurwa.
<laughs> Chyba. Dzięki, dzięki.
Ziu, ziu, ziu. O kurwa, się przyciągnąłem do niego.
O.
O, <laughs> jak poleciał, kurwa, i się wbił u mnie. Ja pierdolę, jak to jest głupie.
<laughs> Jak on, jak oni latają, tak śmiesznie.
Ciu.
<laughs>
Nie podoba mi się ten dźwięk. <laughs> Masz, kurwa.
Dawaj, kurwa, chodź tutaj. Czekaj, nie wstanie. O.
Get over here, tak jak ten, Skorpion chyba. Get over here! Pierdolę, to jest głupie. A, wyzwanie parkurowe. No dobra, no już przyszedłem.
Chuj tam. Lecimy dalej.
No już przyszedłem, do dziesięciu i doliczyłeś.
<laughs>
O! Ej, bo tu zombiak żyje w ogóle.
Poszedł spać. O, <laughs> jak poleciał!
<laughs> Poleciał, go wyrzucił, kurwa, co jest? Chłop, kurwa, poleciał.
<laughs> Jakie to śmieszne jest.
Kurwa, chciałem ci spod nóg go wyciągnąć.
<laughs>
Zobaczyć, czy to coś się zmieni.
Kurwa, piękne! Dawaj.
Sim.
O, i cyk.
Kombo, nie?
<laughs> Współpraca, kurwa. <laughs> O. O kurwa.
Wciągał ich.
Ja pierdolę.
Cześć.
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 Jak wam idzie Dying Light?
Czekam.
A fajnie, fajnie.
Nawet git.
Już fabuła.
Już wymaksow... Pozbieraliśmy rzeczy, tak naprawdę se questy robimy po prostu.
No.
A to już końcówkę macie, czy jak?
Nie, jeszcze nie.
Mm, masz lajo jak chcesz.
Dzięki.
Mateo.
Hej, jesteś Mateo?
Co jest?
No właśnie, co jest?
Wszystko zniknęło.
A, to jest ten, którego uratowaliśmy.
O, faktycznie. Słuchaj, Mateo.
Dlaczego on jest karłem?
O, okej.
Meyer mnie przysłała. Szukam Barta.
Nie skarłem.
Aiden jest może wysoki.
No.
Albo się zbugowało ten.
Chcę tylko...
To jest symulacja, obudź się, obudź się, kurwa. <laughs> To nie istnieje.
Obudź się.
<laughs>
<laughs> Tak, tak, ty byłeś, kurwa. Obudź się, obudź się.
No patrz, no. To nie istnieje. Co jest? O, i się pojawiło.
Nie, on mały, kurwa, no.
No, jest małe, no. Po prostu.
Mały, ale wariat.
O, no nie no.
Nie tu, tu. Mówię ci.
Jakiegoś zombiaka znaleźć, żeby te wybuchowe strzały przetestować, nie?
Okej. Jestem.
O, o tutaj są.
O, tutaj są
Poczekaj.
O no.
dwójka jest nawet.
O kurwa.
O kurwa.
Ej, dobre.
Kabum! <laughs>
Aha.
Kabum! Kabum.
Dajesz, te wybuchowe strzały są lepsze niż w jedynce.
Dobra, idziemy stąd.
No.
Nie, w jedynce były bardziej O P, bo one wybuchały kilka razy pod rząd i to wyrzucało zombiaka wysoko.
A, okej.
Przecież te volatile to one się topi. Czemu dupę je?
Co?
No jed...
Czemu to, no się zduplikowali coś?
Nie.
Czemu on mu w dupie grzebie
On, on nie je je
Tu są,
gębą?
dup.
tu są trzy kurde kobiety. What the fuck?
Mm. Mm.
Trzy kobiety w jednym.
Do wyruchania więcej dziur.
Co tu się dzieje?
To za las. Tutaj winda jest, chodź.
<laughs> Spoko, ja to sobie wlecę.
Też opcją.
Świetnie. Dzieciaki nie dostaną dziś kolacji.
Trzeba ludzi znaleźć do pogadania.
Tu jest jakiś.
Ej, chcesz coś z Avonu?
Kurwa, mój mózg.
Cześć, szukam Barta. Wiadomo ci coś o nim?
Moim zdaniem nie jesteś w jego typie.
Że... Że co?
Spokojnie, złociutki. Tylko się zgrywam. Twój wyraz twarzy.
<laughs> O ty kurwa
<laughs>
Warto było.
gnoju. Chcesz polecieć z budynku?
Co do twojego pytania, mogę ci powiedzieć, że Bart